Nuda, teoria, brak praktyki, sztywne zasady to często dostajemy w szkole. My jako projekt społeczny Postaw na Przedsiębiorczość wychodzimy naprzeciw takim postawom. Proponujemy praktykę oraz przydatną, użyteczną wiedzę. Chcemy pomóc Ci w realizacji Twoich marzeń, jak i w realizacji Twoich ambicji.
Nagrywamy i publikujemy wywiady z przedsiębiorcami. Tymi małymi i tymi dużymi. Co więcej, wchodzimy z prelekcjami do szkół średnich. Będzie się działo.
To dzięki naszym partnerom projekt rozwija się aż tak dynamicznie. Udzielają wywiadów, przeprowadzają prelekcje oraz warsztaty, a także publikują nasze osiągnięcia w mediach społecznościowych. Nie zapominajmy również o sponsorach, którzy finansowo wspierają nasz projekt. Projekt Postaw na Przedsiębiorczość.
Prowadząc projekt, chcielibyśmy zaktywizować młodych ludzi w zakresie przedsiębiorczości. Oprócz tego przekazujemy Wam wartościową, merytoryczną wiedzę, którą będziecie mogli wykorzystać w swoim przedsiębiorczym życiu.
Zapraszamy wszystkich do obserwowania nas na portalach społecznościowych oraz do udziału w naszych prelekcjach.
Postaw na Przedsiębiorczość to projekt, który działa nie tylko w Poznaniu. Swoje oddziały mamy także w Krakowie i w Inowrocławiu.